Cześć! Nasz cel to Mięguszowiecka Przełęcz pod Chłopkiem, a w tym filmie postaram się oddać dokładny przebieg trasy opatrzony moim komentarzem. Pozycja trekkingu skierowana do osób, które szukają trudności charakterystycznych dla Tatr Wysokich, ale znacznie mniej uczęszczana niż na przykład wejście na Rysy. Na swojej drodze spotkamy kilka eksponowanych momentów, spacer wąską granią, trudności wymagające asekurowania rękoma, co nadaje wędrówce wspinaczkowego smaku. Są też sztuczne ułatwienia, czyli legendarne klamry i łańcuchy. W mojej ocenie jest to idealna propozycja dla średnio zaawansowanych turystów, którzy oczekują ambitnej trasy, ale wolą uniknąć kolejek na szlaku, jakie często można spotkać na najpopularniejszych podejściach. Czy warto wybrać trasę, która nie kończy się zdobyciem żadnego szczytu oraz dlaczego? Zapraszam do oglądania.
Cześć, jesteśmy znowu na szlaku. <laughs>
<laughs> To był wstęp w wykonaniu Domina. Wystartowaliśmy punktualnie o 5 rano z Łysej Polany i ciśniemy asfaltem w kierunku najwyższego. <laughs> Asfaltem będziemy szli teraz mniej więcej 1,5 godziny pod Morskie Oko. Tam zrobimy pierwszą przerwę, zjemy coś i idziemy dalej w kierunku szczytów. Wstaliśmy dzisiaj o 4:09. To był taki kompromis pomiędzy moją 4:05 a Domina 4:15, ale to dlatego, że to ja nastawiałem budzik, więc 4:09. No i tak jak powiedziałem, 5:00 na parkingu zostawiliśmy auto, teraz asfalt, no i sami zobaczycie, co będzie dalej. W każdym razie Tatry to najważniejsze. Jest tak wcześnie, a jestem tak zamulony, bo wczoraj dojechaliśmy naprawdę późno, że czuję się jak taki mały szczeniak, który właśnie się obudził i jeszcze nie ogarnia. Dopiero obudzi się, otwiera oczy i pierwszy raz widzi coś. Wow. Za 15 piąta, pierwsze 5 kilometrów za nami. Już jesteśmy w takim...
Szósta.
Za 15 szósta. Dobrze, że ja mam tego Domina. Ja to nawet nie wiedziałbym, gdzie ja jestem, a nie o której. Za 15 szósta jesteśmy już w takim terenie, gdzie wchodzimy lekko w las. Jest widok na tatrzańskie szczyty, więc zaczyna robić się przyjemnie. Cały czas po asfalcie, dopiero do Morskiego Oka, tam się coś zmieni. Ale na razie płasko, przyjemnie. Nauczeni doświadczeniem zabraliśmy ze sobą na ten fragment asfaltowy lekkie buty, żeby miło i wygodnie podchodzić, nie w ciężkich traktorach, które potem założymy, tylko w przyjemnym obuwiu takim przewietrznym. Także tak to wygląda. No i co? Miło.
Panoramka jest już taka konkretnie górska. Miło obserwować szczyty, na których się było albo dopiero będzie w planach. I tak już zastanawiać się nad tym, jak to będzie. Ta asfaltowa autostrada do Morskiego Oka poprzecinana jest takimi skrótami, gdzie idąc po kamieniach już lepiej poczuć można górski klimat, więc polecam, jeżeli ktoś chce zaoszczędzić parę minut, a jednocześnie też urwać się z takiej rutyny asfaltu, to właśnie taki skrócik to jest dobra opcja. Także wypatrujcie odejścia, to jest czerwony szlak z asfaltu, a łatwo to zauważyć. Większość ludzi też zresztą wybiera tę opcję. Obchodzimy Morskie Oko z lewej strony. Idziemy dalej. Szczyty całe w słońcu skąpane. Tutaj na dole jeszcze trochę zimno. Zrobiliśmy krótki postój przy schronisku pod Morskim Okiem i zjedliśmy tam pierwszy posiłek. Zmieniliśmy buty z wygodnych asfaltowych na ciężkie, niewygodne górskie. I idziemy. Tak, czy w ogóle? Szlak wokół Morskiego to takie elegancko ułożone kamienie, po których idzie się spokojnie, góra-dół. Na razie bez jakichś większych przewyższeń. Mamy ze sobą dokładnie 8,5 km, czyli 8 km po asfalcie i teraz pierwsze 500 metrów po takim leśnym trakcie.
Cały czas idziemy czerwonym szlakiem, obchodzimy Morskie Oko wokół, dojdziemy aż do Czarnego Stawu pod Rysami, gdzie odbijemy na zielony szlak i pójdziemy w stronę Mięguszowieckiego. Dokładnie idziemy na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem. To jest dzisiaj nasz cel. Także uzbrojcie się w cierpliwość, bo droga jeszcze trochę nam zajmie. Dopiero teraz zaczyna się taki pierwszy moment, gdzie będziemy wchodzić w przewyższenia.
It's not a game, it's a rage thing.
Morskie Oko można okrążyć z obu stron. My wybraliśmy lewą, wydaje się być bardziej urokliwa. Doszliśmy właśnie do momentu, kiedy te dwie połówki się łączą ze sobą i dalej taką kamienną ścieżką idziemy w kierunku Czarnego Stawu pod Rysami, co powinno nam zająć według tabliczki około 30 minut. Więc teraz zaczyna się nieco stromiej, teraz będzie lekkie podejście, ale cały czas prowadzeni tym kamiennym chodnikiem wiemy, gdzie mamy iść. Czerwony szlak i dopiero pod Czarnym Stawem będziemy robić krótką pauzę i odbijać w prawo, czyli na zielony, w kierunku Mięguszowieckiej Przełęczy pod Chłopkiem. Po lewej stronie mijamy Czarnostawiańską Siklawę, czyli taki kompleks wodospadów. I tutaj kamienna ścieżka zamienia się w kamienne schody. I tu już zaczynamy podchodzić pod górkę. Pod Czarnym Stawem nie robiliśmy postoju, tylko od razu stamtąd szybka fotka i odbiliśmy na zielony szlak, czyli ten, którym się właśnie przemieszczamy. Większość ludzi będzie stamtąd kierować się, czyli spod Czarnego Stawu, na Rysy. My natomiast wybraliśmy Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem, która swoim poziomem ekspozycji nie odbiega wcale od wejścia na najwyższy szczyt Polski, ale jest mniej uczęszczana, moim zdaniem bardziej malownicza, jeśli chodzi o widoki. No i daje ten komfort takiego przejścia gór w atmosferze nie walki o łapanie się łańcucha, tylko możliwości kontemplowania przyrody, podziwiania widoków. No, jest generalnie miło.
Wow. 11 km za nami, ale teraz będą one, właściwie każdy metr będzie wpadać o wiele dłużej, o wiele ciężej, bo zaczynamy mocniejsze podejście. W dole widać czarny staw pod rysami, skąd było to rozejście szlaków. My cały czas zielonym w górę. Uff. A wejście na rysy charakteryzuje się takim typowym łażeniem po rumowisku skalnym. Tam ta degradacja skały jest na tak wysokim poziomie, że chodzi się praktycznie jak po żwirze, po gruzie. Tutaj natomiast jest o wiele przyjemniej. Taka typowa górska wędrówka. Duże bloki skalne, okolice takie pełne kosodrzewiny, paproci, naprawdę jest przyjemnie. I ani jednej osoby tutaj. Pod samym czarnym stawem było sporo ludzi i wszyscy, zakładamy, cisną na rysy. Mamy ze sobą kaski, ale tutaj nie ma potrzeby na razie ich zakładania. Myśleliśmy wcześniej, żeby zrobić wejście na rysy i na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem w jednej dzisiejszej wyprawie, ale chyba zrezygnujemy z tego z kilku powodów. Bo dużo ludzi, bo czas nagli. Wczoraj spędziliśmy w korkach strasznie dużo czasu, próbując dojechać do Zakopanego, więc nie chcemy dzisiaj powtórzyć tego i będziemy tak się zbierać, żeby dotrzeć logicznie do siebie do domu. No i idziemy pod górę. To dlaczego omijamy rysy szerokim łukiem już wiecie. A dlaczego właściwie wybraliśmy wejście na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem? Ano z kilku powodów. Po pierwsze, mniej ludzi, to już powiedziałem. Po drugie, lepsza trasa, to też już wiecie. Kolejny aspekt. Fajne widoki, mniej sztucznych ułatwień, jak na tak wymagające wejście. Więc 3. I czwarty temat. To miejsce będzie dla nas w przyszłości punktem startu do naszych eskapad, ale wspinaczkowych. Czyli tam, gdzie już będziemy musieli używać sprzętu wspinaczkowego, bo z Mięguszowieckiej Przełęczy jest parę takich ciekawych miejsc, do których będziemy się już niedługo przymierzać, więc zostańcie ze mną, zobaczycie, co się będzie działo.
It's not a game, it's a rage thing.
Po przejściu takim usypiskiem skalnym z małych, większych kamieni, dużych płyt, gdzie idzie się bardzo przyjemnie, lekko wspierając się też asekurując rękoma, dochodzimy do skalnej ściany, wzdłuż której prowadzi nadal oznaczony bardzo przyjemnie zielony szlak. Więc dalej kamienie. Jest środek lipca, ale to jest fajne przypomnienie o tym, że Tatry są wysokimi górami, bo tutaj na zboczach są jeszcze zwały starego śniegu, więc będziemy mieć okazję dotknąć lodu. Ta zacieniona strona od południa w żlebach jest o wiele zimniejsza. Jeszcze ten śnieg się gdzieniegdzie utrzymuje, także mamy okazję pomacać, ulepić bałwana <laughs> w środku lipca. To też jest takie fajne ostrzeżenie dla osób, które bagatelizują Tatry. Należy pamiętać, że to jednak jest miejsce, gdzie trzeba być przygotowanym na różne warunki i jak się zerwie burza, to wcale nieprzyjemnie byłoby tutaj spędzić noc, nie? Idąc równolegle z wodospadem, dochodzimy do momentu, w którym pojawia się taka pierwsza trudność, gdzie już warto asekurować jest się, przynajmniej wspomagać rękoma podczas wejścia. Jest przyjemnie. Dzięki temu człowiek ma takie poczucie, że rzeczywiście te góry mogą sprawić kłopot. Natomiast jeśli miałbym określić do tej pory poziom trudności, to myślę, że jest taki umiarkowany. Na pewno dużym problemem jest dystans, który trzeba tutaj pokonać, czyli to przejście 8 km asfaltem do Morskiego Oka, bo to już trochę męczy. A poza tym miłe podejście górskie.
It's not a game. It's a rage thing.
Pierwsze takie trudności górskie już za nami. Było trochę łańcuchów, były klamry, więc można było czuć się bezpiecznie. Poza tym podejście było po takiej skale litej, w której było bardzo dużo dobrych chwytów, tak zwanych klam, więc spokojnie można było to przejść nawet bez użycia tych sztucznych ułatwień. Aczkolwiek skoro są, to czemu nie? Idziemy teraz taką grańką, gdzie po mojej prawej stronie jest ten żleb, którym przed chwilą szliśmy. Cyk. A przed nami dalsze podejście. Tam jest mój kumpel Domin w czerwonej bluzie. I ta grań jest takim sporym wypłaszczeniem, więc idzie się tutaj bardzo komfortowo. Natomiast zerkając zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, jest dosyć lufiaście, więc ta ekspozycja może wywoływać zawroty głowy co niektórych, ale generalnie sam szlak spoko. Teraz zaczyna się druga trudność tej trasy. Idziemy takim skalnym zacięciem, taką rynną, pełną ruchomych, osuwających się kamieni. One mają charakter takich plastrów skalnych. Nie ma tu wielkich trudności takich wspinaczkowych, aczkolwiek trzeba być ostrożnym i być pewnym, że nikt nad nami nie idzie na tyle ryzykownie, żeby jakiś kamień spadł na nas. Kasku nie wyciągam, bo nikogo przede mną nie ma. To też jest jeden z czynników, dla których warto być pierwszym. Po prostu nic ci nie zagraża. Idę dalej. Mięguszowiecka Przełęcz pod Chłopkiem. Z jednej strony mam Rysy, z drugiej Mięguszowiecki Szczyt. No jest super. Czekam jeszcze chwilkę na Domina. Udało się wejść tutaj bez kasku, bo nie było praktycznie nikogo. Natomiast zejście już będę robić z założonym kaskiem. Przede wszystkim dlatego, że pewnie schodząc już będzie więcej ludzi. Wczesne wyjście ma ten plus, że właśnie nie spotykamy zbyt wielu osób na szlaku, więc można iść komfortowo, nagrywać się, iść bez kasku, ale oczywiście należy zachować wszystkie zasady bezpieczeństwa. Co masz, mordo?
Gladiatora.
Gladiatora!
No i byliśmy. 12 km zajęła nam ta trasa i teraz pora na zejście. Już w kaskach, żeby było bezpiecznie, bo teraz będziemy mijać się z wieloma osobami. Nie. Nie. Ślady po rakach. Trasa od parkingu na Palenicy Białczańskiej do samej przełęczy zajęła nam niecałe 5 godzin, a dystans w jedną stronę wyniósł 12 km. Jest to całodniowy trekking, który lepiej rozpocząć wczesnym rankiem, przede wszystkim ze względu na licznych turystów kierujących się w stronę Morskiego Oka i podejścia na Rysy. Mięguszowiecka Przełęcz pod Chłopkiem to świetna opcja dla osób, które szykują się do wejścia na najwyższy szczyt Polski lub szukają alternatywy dla innych obleganych szlaków. Na trasie spotkamy znacznie mniej turystów, a czekające nas trudności pozwolą poczuć klimat gór wysokich. W opisie znajdziecie listę sprzętu, dokładny przebieg trasy oraz link do mojego Instagrama. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.